I złorzeczył wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch Boży na was spoczywa.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił do wszystkich: jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść ma człowiek, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w swojej chwale oraz w chwale Ojca i świętych aniołów. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kto chce zachować swoje życie, straci je, mówi Jezus. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Dzisiejsza patronka, młoda dziewczyna, chrześcijanka Małgorzata, nie chciała poślubić bogatego poganina, rzymskiego namiestnika. Żeby ją do tego małżeństwa zmusić, szarpano jej ciało hakami, przypalano ogniem. A gdy nadal odmawiała tego związku małżeńskiego z poganinem, kiedy odmawiała wyparcia się swojej chrześcijańskiej wiary, została ścięta. Działo się to wszystko tuż na początku czwartego wieku, pomiędzy trzysta trzecim a trzysta piątym rokiem. To czas, kiedy panował cesarz Dioklecjan, który wprowadził krwawe prześladowania uczniów Chrystusa. Czy coś się zmieniło od tamtego czasu przez te wszystkie wieki?
Parę lat temu świat obiegły może najbardziej drastyczne wydarzenia z męczeństwa, jakiemu zostali poddani chrześcijanie koptyjscy z Egiptu. Dwudziestu jeden Egipcjan pracujących w Libii tam zostało schwytanych przez państwo islamskie. Każdy z nich miał możliwość ocalenia życia, jeżeli tylko wyprze się Chrystusa i przyjmie islam. Ale żaden tego nie zrobił. Do internetu dostał się film, na którym widzimy dwudziestu jeden mężczyzn ubranych w więzienne pomarańczowe stroje, a za każdym z nich zamaskowany kat z mieczem. Ścięto im głowy. Kościół koptyjski wpisał tych męczenników do swojego martyrologium. Papież Franciszek uznał, że są oni również męczennikami Kościoła katolickiego. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto je straci z mego powodu, ten je zachowa. Te słowa tak bardzo dobitnie brzmią dzisiaj, kiedy w różnych krajach na całym globie przelewana jest krew chrześcijan. I to nie są górnolotne słowa, bo rzeczywiście chrześcijanie są brutalnie zabijani tylko za to, że są chrześcijanami. Tak się dzieje w Azji, szczególnie w Indiach czy w Pakistanie, ale tak się też dzieje w Azji Mniejszej, tak się dzieje w Afryce Północnej, ale też i Środkowej, i w Sudanie, i w Nigerii. Na całym świecie, tak jak obliczono, co pięć minut jakiś chrześcijanin jest poddawany atakom, cierpieniu, torturom albo śmierci, tylko dlatego, że przynależy do Chrystusa. I może ktoś powiedzieć, no Bogu dzięki, to, tej, to jest daleko od nas, my tego nie doświadczamy. U nas nikt chrześcijan nie prześladuje. Czyżby? Czyżby na pewno? Ci, którzy pamiętają, jakimi metodami walczono z, za komuny z Kościołem, to dobrze rozpoznają tamte metody, które wtedy obowiązywały. Trochę się zmienił sposób mówienia, bo nikt już nie nawiązuje do ideologii marksistowskiej i nikt nie mówi o godzeniu w sojusze, o działaniach reakcyjnych Kościoła.
Albo nie mówi o jego zacofaniu. Mamy za to coś innego. Mamy za to program opiłowywania katolików. I to jest skojarzone z medialną kampanią pomówień, odbierania dobrego imienia, czy chociażby wyszydzania moherowych beretów. A do tego dochodzi jeszcze publiczne propagowanie zboczeń, różnego rodzaju zboczonych parad i dążenie do powrotu do swobodnego zabijania dzieci nienarodzonych. Dzisiaj można na podstawie woli politycznej, bo przecież nie na podstawie konkretnych dowodów, wtrącić księdza do więzienia w Wielki Czwartek i tak jak bardzo wiele mediów podaje, przez sześćdziesiąt godzin torturować. Dzisiaj można skazywać działaczy ruchów pro-life, czyli tych ruchów ujmujących się za życiem człowieka. Można ich skazywać na grzywny czy na więzienie, tylko dlatego, że głoszą prawdę o świętości życia ludzkiego. Tymczasem agresorzy, którzy ich napadają albo niszczą ich mienie, nie są w ogóle ścigani. Moi drodzy, czy mówię to, żeby wytworzyć w was jakieś poczucie zagrożenia? Nie. Chcę powiedzieć coś zupełnie innego. A mianowicie to, że chrześcijanie cierpieli, cierpią i będą cierpieć dla imienia Jezusa. I może źle byłoby powiedzieć, że to jest stan normalny, ale taki po prostu jest. Jest to stan permanentnego cierpienia dla imienia Chrystusa. Święty Paweł, który bardzo wiele odwiedził miejsc, aby głosić imię Jezusa, wielokrotnie powiadał: dla Ewangelii Jezusa znoszę niedolę aż do więzów jako złoczyńca. Patrząc na historię chrześcijaństwa, widzimy, że prześladowania zawsze były. One mają różne formy i mają różną skalę nasilenia. Ale zawsze uczniowie Jezusa muszą w jakiś sposób cierpieniem poświadczyć przynależność do Niego. I nie wolno się zawstydzić imienia Jezusa. Nie wolno się ukrywać. Bo mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii: kto się mnie i słów moich zawstydzi, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w swojej chwale oraz w chwale Ojca i świętych aniołów.
To wobec tego, jak my mamy pokazać, że my się nie wstydzimy być uczniami Jezusa? Jak mamy dawać świadectwo, że należymy do Chrystusa? Może po prostu nie trzeba się bać. Może po prostu na co dzień nie wstydzić się tego, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Nam póki co jeszcze nic nie grozi za publiczne wyznawanie naszej wiary. Ale czy i tak się do tego, do niej przyznajemy na co dzień? Czy nam na przykład nie wolno się przeżegnać przed posiłkiem, czy zmówić modlitwy, nie tylko w swoim prywatnym domu, ale także na szkolnej stołówce, w restauracji, czy jedząc kanapkę w, w przedziale pociągu? Czy ktoś nam zabroni zdjąć czapkę przed krzyżem, przeżegnać się? Czy ktoś nam zabroni, no właśnie, dokonywać naszego codziennego wyboru, co oglądam i komu daję pieniądze? Bardzo wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, jaką wielką krzywdę wyrządza chrześcijaństwu, finansując przez swoje opłaty wszelkiego rodzaju stacje telewizyjne i platformy streamingowe, platformy udostępniające filmy, które od rana do nocy publikują tylko i wyłącznie takie obrazy, które chrześcijaństwo przedstawiają w negatywnym świetle. To nasz wybór. Zobaczcie, w Polsce wydaje się, że większość narodu należy do Kościoła katolickiego. Nominalnie tak, siedemdziesiąt dziewięć procent ochrzczonych w Kościele katolickim. To kto finansuje te wszystkie platformy, nie będę wymieniał ich nazw, które tak bardzo opluwają chrześcijaństwo? Te dwadzieścia jeden procent? Nie sądzę. Nie sądzę. A to są kwestie naszego codziennego wyboru. Co ja wybiorę? I komu zapłacę moje pieniądze za to jeszcze, żeby poniżał chrześcijaństwo. Co nam grozi, jeżeli przyznamy się otwarcie do tego, że tak, jestem wierzący, modlę się, chodzę do kościoła i co mi zrobisz? Co nas może spotkać? Kpina ze strony innych? A zależy nam na dobrej opinii u idiotów? Dzisiaj jest tak, że w Polsce i w ogóle w Europie można się naśmiewać z chrześcijaństwa, można szydzić z naszej wiary, można ją opluwać, ile tylko wlezie, Ale jeżeli ktoś poważy się zrobić coś takiego wobec wiary mojżeszowej, albo muzułmańskiej, czy buddyjskiej, albo jakiejś innej pogańskiej, to wtedy jest wielka afera. Wtedy wszystkie publikatory nie posiadają się z oburzenia. Wtedy dopiero włączają się organy ścigania, bo nie wolno. Nie wolno wyszydzać nikogo z wyjątkiem chrześcijan. Tylko, moi drodzy, czy my sami na to nie pozwalamy? I ktoś powie, nie, nie, ja przecież nigdzie nie ogłaszałem, że na to pozwalam. Ale pozwalamy przez to, że nie reagujemy. Jesteśmy tak jak ten biedny apostoł Piotr, który po aresztowaniu Jezusa na dziedzińcu arcykapłana bał się przyznać do tego, że należy do grona uczniów Jezusa. Trzy razy mu mówiono, ty byłeś razem z Nazarejczykiem Jezusem. A on mówił trzy razy, nie, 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 ja nie znam tego człowieka. I my się tak zachowujemy. Z konformizmu, z lęku, z fałszywego wstydu, z jakiego jeszcze powodu? W liście do Hebrajczyków czytamy takie słowa, a potem zachętę. Patrzmy na Jezusa, który nam w wierze przewodzi i ją wydoskonala. A potem jeszcze upomnienie. Nie opieraliście się jeszcze aż do krwi, walcząc przeciw grzechowi. I to jest chyba, moi drodzy, rozwiązanie całej sytuacji. My nie mamy stanąć do otwartej walki, nie mamy podjąć bijatyki, ale mamy walczyć przeciwko grzechowi, przede wszystkim przeciwko grzechowi. Dlatego, że ci wszyscy, którzy w jakikolwiek sposób nas poniżają, opluwają, wyśmiewają, wtrącają do więzienia, stosują tortury, mówią na nas wszelkiego rodzaju wymyślone rzeczy, stając w pełnym autorytecie swoich urzędów, ci wszyscy mogą tylko i wyłącznie dotknąć naszego życia doczesnego, ale nie są w stanie zrujnować naszego życia wiecznego. Jedynym, co może zrujnować nasze życie wieczne, jest grzech. I dlatego, będąc w pełni świadomymi chrześcijanami, przyznając się otwarcie do imienia Jezusa, przede wszystkim musimy w nas samych walczyć z grzechem.
A popatrzmy, jak bardzo powoli, zupełnie niepostrzeżenie w nas zamiera takie codzienne chrześcijańskie życie. To się najpierw dzieje, dzieje w sferze poglądów. Ilu z nas już dzisiaj nie widzi nic złego w robieniu zakupów w niedzielę? I powiedzą niektórzy, ojej, no przecież mam prawo, bo ja jestem taki zapracowany w tygodniu. Kiedy stopniowo zamknięto sklepy w niedzielę, udało się to prawie do zera ograniczyć, okazało się, że handel jednak nie upadł. A wdzięczni nam byli ci wszyscy pracownicy handlu, którzy mieli wolną niedzielę i mogli ją spędzić ze swoją rodziną, a nawet pójść do kościoła. Dlaczego dzisiaj znowu chce się przywrócić handel w niedzielę? I kto ma tam pójść do tych sklepów? Ma pójść te dwadzieścia jeden procent nieochrzczonych? Czy może ma pójść te siedemdziesiąt dziewięć procent ochrzczonych w Kościele katolickim? A ilu z nas nikt już nie widzi niczego złego w tym, że w piątki się nie pości? Od ponad trzydziestu lat spowiadam i coraz mniej tego słyszę, że ktoś się oskarża, że nie zachował piątkowego postu. I można by powiedzieć, o wspaniale, to znaczy, że tego grzechu już nie ma, już ludzie pięknie poszczą. Nieprawda. Chodzi o to, że nie mają świadomości, że należy pościć. I ktoś powie, to błahostka. Ale są poważniejsze sprawy. Ilu z nas nie widzi nic złego w tym, że młodzi ludzie mieszkają ze sobą bez ślubu? I ktoś powie, no takie czasy, no, no teraz tak jest. Owszem, poganie zazwyczaj tak robią. Ale czy chrześcijanie tak mają robić? Czy chrześcijanie na to się mają zgadzać? Nie wyobrażacie sobie, jak niska jest świadomość wśród młodzieży, że jest to coś złego. Z badań prowadzonych wśród młodzieży licealnej w Puławach wyszło, że tylko jedna dziesiąta procenta uważa mieszkanie ze sobą przed ślubem za coś złego. Skąd się to wszystko bierze? Z dwóch rzeczy. Z dobrobytu i z lenistwa. Bo jest taka prawidłowość, że im bardziej jesteśmy nasyceni dobrobytem, tym jesteśmy bardziej duchowo leniwi. Tym bardziej te wartości materialne wypierają w naszym życiu wartości duchowe.
Młodzi muzułmanie żyjący na Zachodzie, widząc naszą cywilizację, najzwyczajniej w świecie nią pogardzają, bo kogo widzą? Widzą ludzi, którzy twierdzą, że są chrześcijanami, a w ogóle nie przestrzegają zasad swojej wiary. I wobec tego tamci mówią, no to co z was za chrześcijanie? My za swoją wiarę damy się pokroić albo rozerwać bombką. A wy co? I wobec tego, gardząc tą cywilizacją, która ich przygarnęła i nakarmiła, radykalizują się i podkładają bomby. I to właśnie nam chciał powiedzieć papież Franciszek, kiedy na spotkaniu z młodymi w Krakowie w dwa tysiące szesnastym roku mówił o konieczności zejścia z kanapy. Niektórzy mówili, cóż się papież przyczepił do tego wygodnego mebla i o co mu chodzi. A jemu chodziło o to, że człowiek syty i leniwy jak tłusty kot na kanapie, najedzony i wyspany, niczego więcej nie chce, tylko trwać w tym swoim nasyceniu na kanapie. A to jest duchowe zabójstwo. W ten sposób dokonujemy zabójstwa naszego ducha. I dlatego trzeba się ruszyć, to znaczy trzeba wskrzesić w sobie gorliwość o sprawy duchowe, gorliwość o sprawy Boże. Zapalić ten płomień miłości, płomień gorliwości, zdolność do poświęceń, zdolność do wyrzeczeń, zdolność do pomocy słabszym, do zaangażowania się w dzieła charytatywne, dzieła miłosierdzia, choćby wolontariat. I wtedy ta kanapa i telewizor mogą sobie stać w domu. One nie przytłoczą naszego życia, bo one może będzie troszeczkę trudniejsze, może będzie mniej wygodne, ale będzie miało sens, będzie miało cel, będzie nam wreszcie smakować. Kiedy w miłości oddamy dla naszych braci i sióstr, a przez nich dla samego Jezusa, wtedy osiągniemy życie wieczne, a to jest przecież celem, dla którego wierzymy i dla którego idziemy za Jezusem. Amen.